Witam serdecznie, jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. <clears throat> W sumie to jestem w Duel of Champions nawet Mighty Zenek, więc jeszcze lepiej. <laughs> A w realu jestem Piotrek. Eee, Okej, mniejsza z tym. E, I tak pewnie większość z was wie, jak się nazywam naprawdę, więc nie będę tutaj się, nie wiem, wymądrzał czy coś takiego. E, dzisiaj chcę pograć Matką Namtaru. Mam jeszcze, znaczy w sumie to jest ten sam, to jest kontynuacja tego pierwszego odcinka, który nagrałem. Dzisiaj mam do wykonania jeszcze quest pod tytułem Zaklinacz. E, mam rzucić dwadzieścia zaklęć na stworzenia. <clears throat> W pierwszym odcinku udało mi się rzucić jedenaście, zostało mi jeszcze dziewięć do rzucenia, dziewięć zaklęć. E, więc sobie zagram dzisiaj kolejny raz Matką Namtaru, bo to jest naprawdę dobra talia do rzucania zaklęć. Jest tu cała masa zaklęć. Pokażę mniej więcej, jak ten deck wygląda. Z wydarzeń mamy tygodnie podatków plus dzień surowości. Już tak się zastanawiam, czy ten tydzień podatków nie wymienić to coś innego. No może dzień na świętowanie, a na razie zostanie tak, jak jest. Tak wyglądają stwory. Wszystko razy cztery, gul, drzewo, zombie, zombie, boże ten, mumia plus cztery razy mniejszy żywiołak światła. Tak wyglądają zaklęcia, dispele, lodowe skorupy razy cztery, gejzer, portal, lodowa broń, pożeracz dusz, mroczne odbicie, potęga morza, tsunami, oczarowanie i władca marionetek trzy razy. To są karty, które zostały osta- ostatnio znerfione. Oczarowanie kosztowało pięć, teraz kosztuje sześć. Władca kosztował sześć, teraz kosztuje siedem, więc jest trochę droższy. No i mamy jeszcze łuty szczęścia, trzy razy ruiny Shantiri. Eee, Okej. To zagrajmy. Już tak się zastanawiałem, czy ten, czy może nie dodać mostów do tego ten, jak gram potęgę morza, to te mosty by się przydały nawet. Ale dobra, już mniejsza z tym. Zagram sobie pozarankingową grę. Szczerze mówiąc, rankingowo wolę grać swoim ulubionym rushem te, teraz. Mój ulubiony rush na teraz to jest właśnie Xorm. Naprawdę świetnie się nim rushuje. Yy, o, i takie rozdanie może być, nie powiem. Pójdźmy w piąchę i let's go. Następny tura. No szkoda, że jest ten. Tydzień surowości. Co on chce tu zagrać? Pomiotka lawy. Nawet dwa. Proszę, proszę, jaki cwaniak. To tak. Zagramy sobie drzewo. Ja też dostanę damage, odrzucę sobie mumię, zabiję pomiota. I let's go, następna tura. W następnej turze ja mam gejzer, więc mogę te pomiota uspokoić gejzerem. Coś takiego, coś takiego, burza many. Troszkę to upierdliwe, no ale co zrobić. Dostałem damage od burzy many. Eee, Boże i pożeracza mi wywali na bank.
Ja bym wziął, wyrzucił pożeracza, bo w następnej turze ja sobie go zagram. Pewnie odrzuci ten oczarowanie. Albo lodową skorupę. No Boże, ziom, decyduj się, chłopie, to jest najlepsza opcja. Przecież ja to zagram w następnej turze. No, w końcu, Jesus. Dobra, co ja takiego tutaj dostałem fajnego? Mam znowu drzewo. A, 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 a i to wszystko, co mogę zagrać. Super. No nic, siądzie cztery damage na klatę e, mi, więc co zrobić? Siądzie, sią, siądzie, sią, siądzie cztery damage'u od niszczyciela. Czy też mówiąc ładniej, do, dostanę po prostu to cztery punkty obrażeń. A, gościu się tutaj ostro zawolował i przyraszował. Znaczy ja dostanę tsunami. Dostałem tsunami. Ile tutaj jest? To jest osiem, dziesięć, trzynaście. To jest G G, super. Yy, teraz tak. Tego zioma tu. Yy, musi być butla piąta na bank. Mumia. I let's go. I dostanę pięć. No chyba że ma jakieś pociski nagle dwa wyskoczą. Uwaga, ma jeden pocisk. Ma drugi pocisk, super. Jeszcze jakieś pociski? No i G G, no co zrobić? Zapomniałem o pasywce Xorma. Czy też w sumie umiejętności Xormu, bo to nie jest pasy-, pasywna umiejętność, tylko aktywna. No nic, to zagramy sobie jeszcze jedną grę. Tutaj dużo zaklęć nie rzuciłem, nie powiem. Tak jak mówię, no Xorm to jest świetny rush. I przy dobrym rozdaniu można dostać po tyłku i to konkretnie. Dostanę jakiegoś stwora, wow, dostałem gula. Ale faza. I dostałem dwa tygodnie surowości, czyli podziękuję za zagrywanie stwora. Kolega też ma tydzień surowości, pytanie co zagra. Ma stertę złota skubane. Tak, dostał damage. <laughs> Hehehe. To tak, ja sobie zagram swojego gula, co i let's go. Wojownik Shinji. Czy tego wojownika mogę jakoś uspokoić? Czymś takim. Mogę odrzucić kartę i zabić tego źródlanego ducha, ale wolę sobie wylewelować bohatera. Czy też bohaterkę w sumie. O, chociażby po to, żeby na przykład Kappę uspokoić.
Proszę bardzo. Coś takiego. No i niech zagra teraz jakiegoś fajnego koksa. To sobie przejmę go oczarowaniem. Będzie całkiem fajnie. Pytanie, co zagra z pięcioma piąchami. Nie no, Naga Yokujin to nie jest fajny koks. Na bank. Cztery. To tak, pozbędziemy się tego. Szkoda, że nie mam mumii, to bym, kurczę, ten odpalił pasywkę i tyle. I zabił tylko z pasywki. Albo, albo... Nie no, muszę ten... Odrzucić kartę, tylko co? Gejzer chyba odrzucę. No i tyle, następna tura. Nie będę zagrywał gula, bo jest tydzień surowości, więc dostałbym tylko jeden punkt damage'u niepotrzebny. Dobra. Skoro jest coś takiego, to sobie pożyczę. To coś. Dostanę jeszcze fajne obrażenia od, od swojego wydarzenia, od tygodnia. Nie, od czego dostałem? A, od tego, od burzy many, Boże. To nie moje wydarzenie było jednak. Burza many. Fajny art. Podobał mi się ten art. Dobra, zagrał to, teraz zagra to. I jeszcze paus za sześć. Ja bym tego atakował. Pytanie, czy on ma kolejnego paosa. Let's go. No jak ma pao jakieś koksa, to będzie G G. Z honorem to będzie G G. Okej. Coś jeszcze? Jak nie, to sobie ją przejmę. Ile ma honoru? trzy, a i to grubo. Jest sześć. Odrzucimy sobie gula. Coś takiego. No i pytanie, czy ma paosa, czy nie? Paos, czy nie paos? Kurczę, świetnie, ja mam dwa razy ruiny Shantiri, więc mogę sobie podnieść e, kolejnego. Czy ja mam władcę marionetek? Tak, mam władcę marionetek, gejzer, pożeracza, mogę podnieść. Mogę w sumie skończyć tą grę prawdopodobnie w następnej turze. Albo koleś się weźmie i podda. To też jakieś wyjście. Więc ile tych zaklęć już zagrałem? trzynaście dopiero? Boże, jeszcze siedem muszę zagrać. No i to gramy jeszcze jedną szybką grę. Let's go. Matulum Namtaru.
O, Ignatius. Z Ignatiusem może być trudno. A, drugi gracz. Czy to chce? No w sumie niech będzie. No pytanie, czy to jest Ignatius na stworach, czy to jest Ignatius na łutach. No jeżeli jest to na łutach szczęścia, to będzie przerąbane. No chociaż mam te swoje tygodnie podatków, więc może da radę coś z tym zrobić. Zobaczymy. Aj, chyba trzeba było zagrać to. Bo jak... Chociaż to jest chyba na stworach Ignatius. Dobra, skoro to jest Ignatius na stworach, no to proszę bardzo. Szanse się wyrównują. osiemnaście osiemnaście. Ojej, oj. Ojej, oj. Tak, podziękujmy portalem, to, to i let's go. Co za cztery? W sumie za trzy, bo jest tydzień surowości znowu. No, ale to jest w sumie... Ta matka to jest takie... Te wydarzenia, które wrzuciłem, to jest taka kontra właśnie mniej więcej na Ignatiusa, bo są i na jakieś rasze, bo jest tydzień surowości, jest e, tydzień podatków, więc jest to pewnego rodzaju kontra. Pytanie, co to robić? Pożeracza grać? No nic, niech będzie tak. Tak i następna tura. Nie wiem, czemu gościu nie zablokował tego gula. A Boże, coś mi wyrzuci. Ma pięć, to już dostanę damage z pasywki. A ta ramka dalej nie została zmieniona. Myślałem, że wezmę, zmienię na jakąś ładniejszą. Dalej jest taka mizerna, biała. Blada. Dobra. Odrzucił mi oczarowanie, cwaniaczek. Tak, proszę bardzo. Gulosław i następna tura. A Boże, co on mi tutaj chce wyrzucić tym egzorcyzmem? Pewnie tych. No super, aż dwóch? To mi się podoba. Oj, oj, oj. Teraz tak, dobiorę sobie kartę tsunami. To spoko. Rzucimy zaklęcie na gula jednego i przeżyje tsunami. Zobaczymy, co kolej zagra. Są dwa tygodnie surowości. A Boże, no naprawdę. Drzewo odrzucił. No dobra. Okej, wziął gościu drzewo odrzucił. Całkiem spoko.
No to skoro mam portal, drugie tsunami. <laughs> Super. Bulbozaur plus sto. sto. No dobra, co ja tutaj mam? Oczarowanko. To by było dobre w sumie nawet. Oczarować tego trolla. Hmm. Mogę odrzucić jedno tsunami i zniszczyć mu tą bulwę. Chyba tak zrobię. Let's go. A czemu ja damage dostałem? Nie rozumiem. Był tydzień podatków i był ten. Jest tydzień surowości i dostałem damage. Bo zabiłem bulwę. <laughs> Nie kminię całkowicie tego. O, W T F po prostu. I czy to jest G G dla pana Ignatiusa? W tym momencie? To jest G G. Ui, nie ma tak mroczne odbicie na kończące grę z szybkim atakiem. Pełen wypas. Dobra. Ile zaklęć rzuciłem? piętnaście. No nie wierzę, Chryste. Jeszcze pięć muszę rzucić. No dobra. To jeszcze jedna gra. O Boże, już myślałem, że to skończę. Przecież tyle oczarowań, tyle jakichś kurczę blade tych władców marionetek, nie wiem. Przecież no były co najmniej trzy zagrane zaklęcia na stworzenia. Znowu Ignatius. To ten sam ziomek? Nie pamiętam ksywki. Nie pamiętam niku. Dobra, skoro to jest Ignatius, to zagram sobie znowu dwa gule. Takie szybkie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Come on, no. No graj, mocium panie, na litość boską, no. Jezus, Jezus, nie. Będzie trzy lata studiował teraz moją dłoń. Niczym, nie wiem, wróżka. No come on, ziom, litości, Chryste. Jezu, ziomek w pierwszej turze się zastanawia, co odrzucić trzy godziny. Jesus. Masz jeszcze damage na klatę. Czemu on dostaje damage? Boże. Aha, bo to jest od szczęścia, dobra. Jezus Maria, zapomniałem, że tydzień, kurczę blade, podatków. Gram. No nic, to proszę bardzo.
O, jaki rush. Rush dwa trzy. Teraz ja dostanę coś. Tym razem z tygodnia surowości, no pełen wypas. A nawet koleś mnie zaatakuje jednym swoim maniakiem, wow. No a drugi? Czy będę znowu musiał czekać sto lat, co zro-, chcę zrobić? Gejzer wziął, odrzucił, trochę szkoda, bo pewnie go zaraz przestawić tutaj. A tutaj bym walnął gejzer i po zawodach. Boże, gościu, zlituj się, no naprawdę. Jezus Maria, graj coś, Chryste. Boże. Aj, źle zrobiłem. Dobra. Będzie tak. Mogłem zaatakować, sklonować ją, zaatakować i po prostu ją załatwić. To jak gulem uciekła, nie wiem po co. <laughs> Most. Ale na szczęście musi coś koleś odrzucić, bo gdy ona schodzi z pola bitwy, to koleś musi coś wywalić. No i tym, czy będzie znowu milion lat się zastanawiał, co zrobić? Błagam. Dobra, let's go. Wow, nieźle, dwa tygodnie surowości. A z piąta flaga? Nie, trzecia piącha. O, to będzie boleć. Co teraz, szefie? Co teraz? Ja sobie przejmę. A, nic. No dobra. Boże, nie przejmę, bo to kosztuje Chryste cholerne siedem surowców. Proszę bardzo. Let's go. Dostałem jeden damage oczywiście z tygodnia surowości. No. Lepszy damage jeden, jeden punkt niż ten, niż dwa obrażenia od proroka chaosu. Za to mam mojego kosmicznego, mniejszego żywi-, żywiołaka światła, który ma cztery punkty ataku z lodową bronią <clears throat> teraz, no więc jest po prostu mega koksem. Plus atak wyprzedzający, czy też prewencyjny w sumie z trójki za trzy, więc jest grubo. Problem w tym, że jest pięć do trzynastu i pytanie, co ten Ignatius wymyśli teraz. Zacznie mi diskartować zaraz gry te karty, to nie będzie fajnie.
Boże, gula dostałem kolejnego, no naprawdę, na co gul? Dobra, w końcu. Oczarujmy tą walkę. Let's go. W sumie przejmijmy nad nią kontrolę, to nie jest oczarowanie. To jest władca marionetek. No, mam ruiny Shantiri, więc w sumie z ruin Shantiri mogę coś. A koleś ładnie dobiera mi kartę. To mi się podoba. O, cwaniaczek. Trzy punkty życia mi zostały, no trzy H P, to mogę przegrać. Boże, dziedzictwo, naprawdę? No to graj coś za trzy, Jezu, ziomek. Nad czym on tam się zastanawia? Boże, jakiegoś tego trolla gra. Coś jeszcze? To tak. To można pasnąć. Chociaż w sumie to mogę go przejąć, tak naprawdę. Hmm. Albo nie. Albo tak. No chyba że ma jakiś discard, no. Niepotrzebnie mu pokazywałem tą kartę. Teraz będzie wiedział, co chce zagrać. Coś takiego. No dobra, co mi to dojdzie? Władca marionetek. No całkiem spoko. Gramy sobie tego typa i let's go. Kolejny ołtarz cieni, super. Coś muszę wyrzucić. To chyba wyrzucę Dispel. Bo się do niczego nie przyda. O, jak fajnie. Mam siedem. O nie, coś muszę zagrać. Pytanie co? Boże, sam siebie zabiję tym razem. Żegnaj. Bo stałaś się po prostu zbyt upierdliwa. Jeden H P mi został, fajnie. Pytanie, czy koleś ma ten kominę jakieś w tej talii. Zgramy sobie to tutaj i let's go. Jakbym jej nie zabił, to w następnej turze zginął, bo bym musiał odrzucić kartę. Miałem siedem, w następnej turze miałem osiem, więc musiałbym jedną odrzucić. No i bym zginął, więc no po prostu nie ma innej opcji, musiałem ją zabić. Pytanie, czy on ma kolejnego Paosa. Czy w ogóle ma Paosa?
A, jak to zrobić? Jak to zrobić? Bez jaj. Czy ja mam tsunami jakieś na cmentarzu? No tak, to za sześć. Walnąć tutaj gejzerem. Chyba gejzer se podniosę i tyle. Gejzer czy nie gejzer? Cześć, cześć, cześć. A, no tak, fajnie. Zapomniałem całkiem, że jest tydzień podatków. <laughs> Ale czemu jest minus jeden? Przecież miałem jeden, a tydzień podatków kosztuje mnie, mnie jeden, więc powinienem mieć zero, a nie dwa damage'u dostać. What the fuck? Z jakiej paki dostałem, Boże, ten... Dwa punkty damage'u, nie kminie. A, jeszcze jedną grę? Ach, niech będzie. Zaraz, ile ja? No dobra, już nie zobaczę. Że jak mi kolejny Ignatius, to mnie krew zalejesz po prostu. Garant. No dobra, niech będzie. Ewa Askel. A jak wymienię? O Boże. Nie ma lepiej. Taka sama ręka prawie, Jezus Maria. Let's roll. Nie, serio? osiem kart i muszę odrzucać kartę na dzień dobry? Jesus. Jeszcze jedną. Może siedem. sześć. W następnej turze muszę znowu odrzucić kartę, no bez jaj. Bo niepotrzebnie portal wyrzucałem, mogą wyrzucić go portalem. A, przynajmniej kartę nie będę musiał odrzucać. Problem w tym, że mnie tutaj koleś troszkę przeraszował. Tego nie mogę targetować, super, no to nic. W takim razie coś takiego. Let's go. Boże, tsunami, jak mi dojdzie tylko jakieś tsunami szybko. To jest garant na bramach pewnie. Jakiś trolujący. A, co tu robić? Coś takiego, plus to, plus to. Let's go.
Ile ma kart? sześć. Dobra, next tura. No i pięć damage'u mi tu koleś wbija. Tym swoim upierdliwym garantem. pięć i sześć to jest G G. Świetnie. I w następnej turze umieram. Po prostu mistrzostwo świata. Chyba że przejmę tego zioma. Coś takiego, ale niewiele to zmienia. Znaczy w sumie to jeszcze mogę coś takiego zrobić. jeden do osiemnastu, no grubo. O, żegnaj, y, kurczę blade, władca marionetek. O, brama. Troszkę go to kosztowało, a ja dostałem mega, hiper, mordercze drzewo. Tsunami. Teraz jak dostanę tsunami, to po prostu jestem w domu. No, gul, gul to prawie jak tsunami na pewno. <laughs> Okej, to mogę skończyć. No i niestety jest G G. Co zrobić? Zaklinacz! Jest! Po prostu zaklinacz w końcu. Wtopiłem grę, ale przynajmniej, kurczę, zrobiłem ostatni quest na dzisiaj. Dobra, YouTube, ja będę kończył. Dzięki wielkie, ten drugi odcineczek, powiedzmy taki średnio udany, bo chyba jedna wygrana i dwie przegrane, więc szału może nie ma, ale tak czy siak Matka Namtaru jest świetnym deckiem. Jest bardzo, jeżeli, jeżeli nie bardzo dobrym, to na pewno i tak jest dobrym deckiem, więc warto nią grać na pewno. Nie jest wcale drogi. Bez, bez tych epików, które tutaj są, w sumie to jest tylko chyba jeden epik. Potęga Morza. Bez której na pewno ten deck też będzie mógł, będzie można go grać bez problemu, tak naprawdę. Ta potęga może nie jest wcale potrzebna. A tak naprawdę wszystkie te zaklęcia to są praktycznie same commony, tak jak widać. No, Gejzer to rzadka karta, Mroczne Odbicie to rzadka karta, no Tsunami to też jest rzadka karta, Oczarowanie to rzadka i Władca Morza to też rzadka. No trochę sporych rzadkich kart, powiedzmy. Ale epików jest tylko jeden i bez tego epika można się bez, bez problemu obejść. Nie trzeba w ogóle grać tej potęgi, może tutaj też da radę się wygrywać, da radę wygrywać gry bez problemu. A stwory to już jest po prostu komedia, same commony. No nie, no to jest jeszcze uncommon, mumia. Ale to litości, no ten deck jest bardzo dobry. Biorąc pod uwagę, jakie tu są karty, to on jest bardzo dobry, tak naprawdę. Dobra, dzięki wielkie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, hej!